Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego .NET. Dzisiaj opowiem Ci, jak formatować daty w C Sharpie. Dzisiaj zajmiemy się problemem formatowania dat w C Sharp. Takie praktyczne przykłady, kilka najczęściej spotykanych elementów, które możesz natrafić. Czyli jak sformatować datę, żeby z formatu datetime zamieniła się w jakiś string, który zawiera datę i godzinę, lub tylko godzinę, albo tylko datę. No nawet może to być taka forma opisowa, na przykład 8 kwietnia, coś w tym stylu. Także może teraz stworzymy sobie obiekt daty. W ten sposób to robimy, datetime now, tworzymy zmienną datetime i tutaj pobieramy sobie po kropeczce z takiej właściwości now, pobieramy sobie bieżącą datę. Czyli do tej naszej zmiennej now zostanie wstawiona data. No i teraz podstawowe formatowanie. Napiszmy sobie na przykład toString. I jeśli chcemy sobie taką datę zapisać, przez interpolację stringów nie możemy wstawiać w ten sposób. OK. Dobra. OK. Czyli musimy to po prostu dodać plusem do tego stringa, który mamy w tym miejscu, bo nie możemy tego zrobić przez interpolację stringów, więc sobie dodajemy. Tutaj my się koncentrujemy w tej chwili na takim fragmencie, jak tutaj widzimy, czyli jak mamy datetime, to metoda toString datetime'a może jako parametr przyjmować sobie po prostu format, czyli możemy podać format i 4Y to jest rok, 2M to jest month, czyli miesiąc i 2DD to będzie days. No i operując na różne sposoby tymi właśnie elementami, on tutaj widzicie podpowiada nam już w Visual Studio, że możemy tutaj też godzinę, minuty, sekundy. Dwa duże M to są miesiące, małe to są minuty, ale my chcemy na razie taką stworzyć datę. To będzie current date tylko, a to może bez tego wstępu zrobimy w ten sposób. No dobrze, zobaczmy, jak to wygląda.
No i widzimy, mamy current date, mamy po prostu tak sformatowaną, więc jeśli chcemy mieć w jakiś konkretny sposób zapisaną datę, to używamy sobie w takim właśnie, w taki sposób. Czasami zachodzi taka potrzeba, że chcemy mieć w formacie w stylu ISO, czyli jest taka norma, która mówi, jak powinny być logi sformatowane, kiedy chcemy je na przykład przesyłać przez API. No i wtedy możemy zrobić to w ten sposób, czyli napiszemy console write line i my tu zapiszemy taki przykład, że chcemy tu mieć year, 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 month, day, dajemy literkę T. No, jak widzicie, nawet tu pokazuje nam, podświetla on tu ładnie, jak piszemy. Jak piszemy D, to on potrafi nam tu podpowiedzieć w tym formatowaniu. OK. To będzie taki format. No może zobaczmy, jak to wygląda. Będziemy sobie tu pisali date, ISO. Będziemy to widzieli, jak to powstaje. No i widzimy, że ISO format to jest taki format w ten sposób podany, czyli taki format, który zawiera i datę, i godzinę, i taką literkę T zawiera, i to jest właśnie czas. Uruchommy to. O, widzimy sobie tak, to jest właśnie taki czas podany w takiej formie. Tak najczęściej, kiedy wysyłamy coś do jakichś systemów online albo odbieramy, często w takim formacie te daty są i gdzieś na jakimś etapie tworzenia usługi często musimy taki format podać, wymusić albo gdzieś akceptować taki format. Bazy danych potrafią taki format obsługiwać, czasami logi chcemy logować do logów w takiej postaci, więc możemy sformatować. No i teraz kolejna rzecz to jest to, że chcemy formatować czas w jakiś sposób w różnych językach, ponieważ ta metoda toString umożliwia formatowanie czasu, na przykład podawanie dnia tygodnia i jakbyśmy coś takiego chcieli zrobić, nazwy miesiąca, to właśnie możemy podać, z jakiej kultury jest taki obiekt culture info i tam możemy zdefiniować, że chcemy z polskiej albo z angielskiej korzystać. No i to teraz takie może dwa przykłady damy.
Podpowiedzi czasami są bardzo dziwne. Dobra, i zróbmy, że to będzie na przykład niemiecka wersja logów, czyli plus now. OK. I tutaj sobie zrobimy w ten sposób i mamy. To będzie long date, czyli długa data. Tu widzimy, jak zaczynamy pisać ten format, on nam podpowiada wszystkie znaczki, które można tu wpisać. Visual Studio nam już pokazuje. Długa data, krótka data, no powiedzmy długa data, ale chcemy sobie to zrobić jako w ten sposób new info i chcemy to zrobić na przykład w wersji DD. No to będzie data w formacie niemieckim, no i zobaczmy może, jak wygląda data w formacie niemieckim. No i widzimy, że w tym momencie data jest zapisana dzień tygodnia, mamy numer dnia w miesiącu, mamy nazwę miesiąca i mamy to wszystko napisane w takim języku, jaki określimy, czyli możemy w ten sposób sobie na przykład kazać to mówić po polsku, po angielsku lub po niemiecku. Mamy też takie skróty, które, no tutaj widzicie po angielsku od razu, poda to też zobaczymy. No i po angielsku widzicie będzie Friday, November, ale możemy sobie zrobić też tak, że tu może polską też zostawię, żeby było widać. Chodzi o to, że są też takie skróty, od razu jakby są. Możemy sobie na przykład spisać helpers. Czyli są takie pomocne metody w datetime klasie, na przykład to short date time, albo to short time string, albo to long date string, albo to long time string, czyli możemy określić, że chcemy mieć tylko krótką datę, albo krótki czas. No, na przykład zróbmy, chcemy mieć krótki tylko czas. I zobaczmy, jak wygląda Taki czas w krótkiej formie. No i mamy, jest to tylko 16:50. Taki skrót. Czyli nie musimy jakby podawać tu takiego formatu, tylko możemy po prostu to short time string. Tylko musimy pamiętać, że będzie to w takiej kulturze, czyli w takim języku, na jakim ta aplikacja zostanie uruchomiona, więc albo przy uruchomieniu w jakimś miejscu możemy ustawić current culture tego naszego wątku, na którym uruchamiamy, albo całej aplikacji, ale możemy też w tej metodzie na przykład wywołać z takim parametrem culture info, czyli trzeba o tym pamiętać, że jakby każda aplikacja działa na jakimś komputerze, który jest domyślnie ustawiony w ustawieniach systemowych w jakimś języku. I ten język tu się wtedy może gdzieś pokazywać. Jak zrobimy long date string, no to on może po prostu wtedy gdzieś tam napisać w tym języku datę albo sformatować ją w taki sposób, czyli na przykład w Ameryce to będą miesiące z dniami zamienione. No i teraz na przykład pokażę taki przykład, jak sformatować sobie ładnie datę do logów, czyli na przykład mamy plik loga na przykład równa się, no na przykład taki klasyczny przykład, mamy jakiegoś loga, no jak widzimy bardzo ładnie on nam zapisze log file name i on nam tutaj utworzy taką nazwę loga. No i widzimy, że będzie tworzył nam takiego loga z nazwą daty i godziny. I co jest tutaj ważne, że nie możemy tutaj dodawać takich właśnie jakichś znaków dwukropków, ponieważ nazwa pliku no nie akceptuje dwukropków, więc usuwamy je tutaj i umieszczamy tu po prostu tylko znaki akceptowane w ścieżkach. No myślę, że to są takie najczęściej używane formaty daty. Tutaj śledząc sobie, jak piszemy sobie powiedzmy tu jakąś datę, na przykład D, widzimy, że takie okienko nam się otwiera w Visual Studio, możemy sobie tutaj przeanalizować, jak szukamy czegoś, chcemy tą datę w specyficzny sposób lub czas sformatować, no po prostu korzystamy sobie z tej pomocy, z tego okienka. No ale to robimy wszystko właśnie w sposób tu podobny do tego, który przedstawiłem. I myślę, że to tyle, jeśli chodzi o formatowanie dat i użycie ich w konkretnych sytuacjach. To tyle na dzisiaj. Dzięki, cześć.